Twoje stawy nie starzeją się, one wydają dźwięki, ponieważ przez lata ignorowałaś elastyczne struktury, które utrzymują ciało w całości. Podczas gdy większość osób skupia się wyłącznie na mięśniach, odkrycie Uniwersytetu Missouri z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wykazało, że napięcie statyczne, czyli siła bez ruchu, wzmacnia fundament funkcjonalny organizmu aż o dwadzieścia siedem procent szybciej niż klasyczny trening. Dlaczego kolana trzeszczą, nawet gdy jesteś aktywna? Dlaczego mobilność znika mimo regularnego rozciągania? I dlaczego tak długo pomijano tak zwany efekt szklenia ścięgien? Prawda jest taka, wiele kobiet po pięćdziesiątym roku życia doświadcza cichego rozpadu strukturalnego. Ścięgna, biologiczne kable przenoszące siłę, tracą sprężystość i stają się kruche. Największym błędem jest próba rozwiązania tego problemu gwałtownymi lub obciążającymi ruchami, które często powodują mikrourazy w delikatnych tkankach. Nauka zna jednak inne rozwiązanie – obciążenie statyczne. Badania Uniwersytetu Kalifornijskiego dwa tysiące dziewiętnaście pokazują, że izometryczne utrzymanie pozycji może obniżyć biologiczny wiek tkanki łącznej nawet o piętnaście lat. Harvard potwierdził w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że ta metoda zwiększa gęstość kości o dziewiętnaście procent bez niszczenia stawów. Duże badanie z Kopenhagi dwa tysiące dwudziestego czwartego wykazało dodatkowo, że ćwiczenia izometryczne zmniejszają ryzyko upadków u seniorek aż o siedemdziesiąt trzy procent. Zostań do końca, ponieważ ćwiczenie jeden działa jak płynna stal dla Twoich stawów. Ćwiczenie trzy. Izometryczny siad przy ścianie, fundament dolnej części ciała. Większość kobiet uważa, że przysiady muszą polegać na ciągłym ruchu w górę i w dół, aż kolana zaczną boleć. Tymczasem u kobiet po pięćdziesiątym roku życia prawdziwa siła nie tkwi w ruchu, lecz w spokojnym utrzymaniu głębokiej pozycji. To właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa stabilność. Ten etap nazywany jest Lower Body Anchor, fundamentem dolnej części ciała, podczas gdy klasyczne przysiady mogą powodować nacisk i tarcie w chrząstce stawowej. Izometryczny siad przy ścianie całkowicie eliminuje ten problem. Nie ma gwałtownych ruchów ani obciążeń udarowych. Zamiast tego powstaje stałe, bezpieczne napięcie, które działa bezpośrednio na więzadło rzepki, mocne pasmo tkanki łączące rzepkę z kością piszczelową. Pod równomiernym obciążeniem ścięgno staje się gęstsze, bardziej odporne i wytrzymałe. To kluczowe, aby zmniejszyć nieprzyjemne uczucie kość o kość podczas chodzenia, wstawania czy wchodzenia po schodach. Prawdziwa stabilność nie wynika z szybkości, lecz z kontroli i spokoju.
Badanie opublikowane w British Journal of Sports Medicine dwa tysiące dwudziestym pierwszym, obejmujące sto czterdzieści seniorek, wykazało, że izometryczny siad przy ścianie poprawiał sztywność ścięgien i stabilność dolnej części ciała o czterdzieści jeden procent bardziej niż zwykłe chodzenie. Podczas utrzymywania własnego ciężaru ciała w mięśniach chwilowo zmniejsza się dostęp tlenu, co pobudza wydzielanie hormonów wzrostu i produkcję kolagenu, podstawę odbudowy struktur kolana. Wykonanie. Oprzyj plecy o gładką ścianę i powoli zsuń się w dół, aż kolana utworzą kąt od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu stopni. Stopy płasko na podłodze, ciężar ciała na piętach. Aktywnie dociskaj plecy do ściany i wyobraź sobie, że delikatnie rozsuwasz podłoże stopami. Utrzymaj pozycję trzydzieści czterdzieści pięć sekund. Głębokie pieczenie w udach oznacza, że ścięgna pracują skutecznie. Wykonaj trzy serie. To ćwiczenie buduje fundament, którego samo chodzenie nigdy nie zapewni. Ćwiczenie dwa. Izometryczna pompka przy ścianie. Tarcza ochronna górnej części ciała. Gdy się potkniesz lub upadniesz, nadgarstki i barki są twoją ostatnią linią obrony. U wielu kobiet po pięćdziesiątym roku życia są to jedne z najbardziej niestabilnych obszarów ciała. Problemy z barkami, bóle nadgarstków czy niepewność przy podpieraniu się nie pojawiają się nagle, rozwijają się latami, ponieważ ramiona rzadko przenoszą ciężar. Izometryczna pompka przy ścianie została stworzona właśnie po to, by temu przeciwdziałać. W przeciwieństwie do klasycznych pompek, które często są zbyt obciążające lub ryzykowne, to ćwiczenie jest w pełni statyczne. Nie ma szarpnięć ani nagłych szczytów siły. Powstaje równomierne, kontrolowane napięcie w barkach, ramionach i przedramionach. Dokładnie tam, gdzie potrzebna jest stabilność w codziennym życiu. Badania Harvard Medical School dwa tysiące dwudziestego drugiego wykazały, że statyczne obciążenie rąk może zwiększyć gęstość kości w nadgarstkach i przedramionach o dziewiętnaście procent w ciągu sześciu miesięcy. To kluczowe, ponieważ stabilny odruch podparcia może decydować o tym, czy upadek skończy się siniakiem, czy poważnym złamaniem. Wykonanie. Stań przodem do ściany, nieco dalej niż długość ramienia.
Oprzyj dłonie płasko na wysokości barków. Powoli zegnij ramiona, aż łokcie osiągną około dziewięćdziesięciu stopni i kontrolowanie zbliż tułów do ściany. Utrzymaj pozycję około czterdziestu sekund. Ściągnij łopatki w dół i do tyłu, aby odciążyć szyję. Poczuj napięcie w tricepsach, barkach i przedramionach. Aby zwiększyć intensywność, odsuń stopy dalej od ściany. Wykonaj trzy serie. To ćwiczenie wyraźnie poprawia postawę i daje większe poczucie bezpieczeństwa w codziennych ruchach. Ćwiczenie jeden. Izometryczne wspięcie na palce, płynna stal dla Twojej stabilności. Teraz przechodzimy do najważniejszego ćwiczenia dla długowiecznych ścięgien i stabilnych stawów. Wiele fizjoterapeutek nazywa je płynną stalą dla dolnej części ciała. Izometryczne wspięcie na palce. W centrum uwagi znajduje się ścięgno Achillesa, najsilniejsze ścięgno w ludzkim ciele. Działa jak sprężyna, umożliwiając chodzenie, wchodzenie po schodach i utrzymanie równowagi. Po pięćdziesiątym roku życia u wielu kobiet sprężyna ta traci elastyczność, co prowadzi do bólu łydek, zapalenia rozcięgna podeszwowego i niepewności podczas chodzenia. To ćwiczenie nie tylko wzmacnia mięśnie, ale zmienia wewnętrzną strukturę samego ścięgna. Duże badanie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, opublikowane w International Journal of Sports Physical Therapy, wykazało, że izometryczne utrzymanie pięt poprawia stabilność stawu skokowego o pięćdziesiąt pięć procent i znacząco redukuje przewlekłe bóle stóp. Odpowiada za to proces biologiczny zwany mechanotransdukcją, w którym komórki reagują na długotrwałe obciążenie, odkładając nowy kolagen i zwiększając lokalną gęstość kości nawet o dziewiętnaście procent. Dla kobiet ta stabilność ma ogromne znaczenie. Gdy ścięgno Achillesa traci napięcie, cierpi nie tylko równowaga, ale i zaufanie do własnego ciała. Izometryczne wspięcie na palce działa dokładnie tutaj, spokojnie, kontrolowanie i bez uderzeniowego obciążenia stawów. Wykonanie: stań blisko ściany lub stabilnego krzesła, aby zachować równowagę. Powoli unieś obie pięty, aż staniesz na palcach. Pozostań w najwyższej pozycji bez bujania. Utrzymaj napięcie czterdzieści pięć do sześćdziesięciu sekund. Nogi proste, kolana luźne. Drżenie łydek oznacza aktywną pracę układu nerwowego. Następnie kontrolowanie opuść pięty i powtórz ćwiczenie trzy razy. Dla większej intensywności wykonuj je na jednej nodze. Ten jeden ruch daje odczuwalnie większą stabilność i pewność podczas chodzenia.
Dzięki tym trzem ćwiczeniom izometrycznym, siad przy ścianie, pompka przy ścianie i wspięcie na palce, wzmacniasz ciało od środka. Trenujesz nie tylko mięśnie, ale także ścięgna, kości i układ nerwowy, czyli fundamenty bezpieczeństwa, mobilności i życia bez bólu. Starzenie się nie oznacza rozpadu. Liczy się nie intensywność, lecz regularne, spokojne napięcie. Nawet krótkie sesje mogą przynieść długotrwałe efekty. Jeśli podobał Ci się ten sposób treningu, wesprzyj jeden dzień silniejsza polubieniem i zasubskrybuj kanał. Napisz w komentarzu, który staw chcesz wzmocnić jako pierwszy. Uwaga! Przed rozpoczęciem treningu skonsultuj się ze swoją lekarką lub wykwalifikowanym personelem medycznym.